Witam, drodzy internauci. Specjalnie na prośbę jednego z waszych kolegów nagram wam filmik, w którym pokażę, jak przywrócić kosz, aby można było go opróżnić. Pierwszym, łatwym sposobem jest kliknięcie, jak zapewne pamiętacie, na start i na przykład komputer. Ukaże wam się okienko. Na tym okienku musimy dokładnie najechać myszką na pierwszą strzałkę, po czym klikamy na nią lewym przyciskiem myszy. Naszym oczom ukaże się rozwijana lista, na której znajdziemy kosz. Następnie sprawa jest prosta. Jeżeli mamy pliki, foldery bądź inne rzeczy w naszym koszu, wystarczy kliknąć ikonę opróżnij. Teraz pokażę coś dla użytkowników bardziej zaawansowanych. Jeżeli chcemy z powrotem przywrócić kosz na pulpit, musimy kliknąć prawym przyciskiem myszy, wcisnąć personalizuj, następnie kursorem najechać na zmień ikonę pulpitu. Ważne jest, aby najechać dokładnie na napis, który się w tym momencie podświetla. Klikamy go lewym przyciskiem myszy i zaznaczamy, czy kosz ma być widoczny na pulpicie, czy nie. Po tej operacji wciskamy zastosuj, następnie lewym przyciskiem myszy również klikamy OK, następnie zamknij, również lewym przyciskiem myszy i cieszymy się koszem z powrotem u nas na pulpicie. Dziękuję, dobranoc. Witam, drodzy internauci. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kolejną zdolność, która przyda Wam się w użytkowaniu komputera. Tą zdolnością jest opróżnianie kosza. Aby opróżnić kosz, należy odpowiednio przygotować wszystkie niezbędne rzeczy. Po pierwsze, musimy mieć sprawną i działającą myszkę. I to wszystko. Żeby opróżnić kosz, wystarczy najechać myszką na kosz, przycisnąć prawy przycisk myszki i nacisnąć opróżnij kosz.
Komputer zapyta nas, czy na pewno chcesz trwale usunąć te elementy. Jeżeli nie chcesz ich usuwać, wciśnij nie. Jeżeli jesteś zdecydowany, żeby je usunąć, wystarczy wcisnąć tak. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób można również usunąć te pliki. Najeżdżamy na dowolny plik. Ja utworzę nowy folder, który usunę, klikając prawym przyciskiem myszy i najeżdżając na usuń. Komputer ponownie zapyta nas, czy na pewno chcesz przenieść ten folder do kosza. Wciskamy tak, jeżeli chcemy usunąć ten folder. Jeżeli nie, wciskamy nie. Otwieramy kosz dwukrotnym przyciśnięciem myszki po uprzednim najechaniu. Drugim sposobem na opróżnienie kosza jest przyciśnięcie w samym koszu przycisku opróżnij kosz. Po wciśnięciu komputer ponownie zapyta się nas, czy na pewno chcesz trwale usunąć ten folder, bądź pliki, jeżeli jest ich więcej. Jeżeli chcesz usunąć, kliknij tak, jeżeli nie, kliknij nie. Po wszystkim możemy zamknąć folder i cieszyć się usuniętymi danymi. Na pewno pomogłem Wam w kolejnym użytkowaniu komputera. Dobranoc.